Widzowie, nie wierzę, że to mówię, ale tak, to już jest potwierdzone, że dostaniemy nowego Candy Blossoma już w ten update w sobotę. Dlatego zanim sobie do tego przejdziemy, stawcie łapeczkę w górę oraz subskrypcję. Jeżeli chcecie dostawać powiadomienia, jakie rośliny obecnie są w sklepie, to wbijajcie na naszego Discorda, link w opisie. Możecie dostawać powiadomienia, jak jest Book Egg w sklepie, Mythical Egg, czy jak jest Master Sprinkler. Możecie sobie wszystko wybrać, nawet te nowe rośliny z update'u, także zapraszam, link w opisie. Także tak, widzowie, Jendel potwierdził, że będzie nowy, lepszy Candy Blossom, bo jak wiecie, Candy Blossom to jest najlepsza roślina na ten moment w grze i oczywiście nie da się go zdobyć. Ale tak, Jendel potwierdził, że pojawi się nowa, lepsza roślina od Candy Blossoma, co oznacza, że Candy Blossom po prostu, no, już nie będzie najlepszą rośliną, bo zobaczcie, nawet Candy Blossom taki, którego ja teraz mam, kosztuje jakieś 1,6 tryliona kasy, zobaczcie, 1,8, więc teraz pokażę wam TikToka, w którym Jendel to potwierdził. Tak, to jest ten TikTok, który pojawił się już 5 godzin temu, oczywiście stworzony przez Jendela, czyli twórcę Grow a Garden, i on tutaj właśnie nam powiedział mnóstwo rzeczy i właśnie powiedział nam jedną rzecz o Candy Blossomie, dlatego ja teraz to obejrzę i wam wszystko powiem, co on powiedział. I tak, teraz powiedział on, że Candy Blossom nie powróci do gry, ale chce dodać nową, lepszą roślinę od Candy Blossoma. No bo dosłownie Candy Blossom jest teraz najlepszą rośliną w Grow a Garden, każdy o tym dobrze wie, jakby każdy chce mieć tą roślinę i każdy chce, żeby powróciła ta roślina, bo po prostu to jest najlepsza roślina. Ale tak, Jendel potwierdził nam, że pojawi się lepsza roślina od Candy Blossoma, co oznacza, że Candy Blossom już nie będzie najlepszą rośliną, będzie nowa, najlepsza roślina już prawdopodobnie właśnie w ten update w sobotę. I tak właśnie powiedział, że albo w ten update, albo w następny update pojawi się owoc bądź roślina czy sadzonko, które po prostu będzie lepsze od Candy Blossoma. Tak, następną rzeczą, którą powiedział, że chcą dodać trading i trading się pojawi, tylko no jest on ciężki do zrobienia, więc jeszcze musimy na niego poczekać. I tak, jeszcze tutaj właśnie powiedział o Summer Harvestie, że on jest za ciężki i on naprawi ten Summer Harvest, że popełnił błąd i po prostu ten Summer Harvest, który teraz jest właśnie, no to on po prostu będzie łatwiejszy. I następny TikTok jest taki ogólnie Jendela, że po prostu ktoś mu powiedział, żeby mógł zrobić po prostu Prehistoric Update i on powiedział, że ten pomysł mu się podoba i by mógł się taki update pojawić w tym update'cie albo za tydzień w następnym update'cie. Właśnie tu jest właśnie ten TikTok, o którym mówił o Candy Blossomie, widzę. Możecie sobie go zobaczyć, to jest Jendel, po prostu jest TikTok Jendela, możecie sobie sami go obejrzeć, tam jest po angielsku mówione, więc tego wam nie puszczałem. Właśnie w tym Prehistoric Update'cie mógłby się pojawić Dinosaur Egg właśnie, i jakieś stare plancy, no wiecie, po prostu Prehistoric, czyli po prostu stare czasy, wiecie, o co chodzi. Więc to oznacza, że będziemy mogli zdobyć nową, najlepszą roślinę w Grow a Garden, na pewno nie w taki łatwy sposób, że pójdziemy sobie do Seed Shopa i pójdziemy sobie, zjedziemy sobie na dół i sobie normalnie kupimy tą roślinę i poczekamy, aż ona będzie w stoku. Wydaje mi się, że to tak nie będzie, widzowie, ponieważ sam sobie Candy Blossom chyba nie był tak do zdobycia, z tego co kojarzę. No i to by było bez sensu, że najlepszą roślinę w grze możecie zdobyć w taki sposób. Musielibyśmy na przykład zrobić jakiś quest, jakiś event. Wydaje mi się, że to będzie jakiś event. Może być coś właśnie z tym prehistoric, że właśnie to będzie jakaś prehistoryczna roślina, która będzie lepsza od Candy Blossoma. I w sumie naprawdę ja się bardzo cieszę. Wydaje mi się, że powinien każdy się z was cieszyć, bo po prostu będzie nowa, najlepsza roślina. Każdy będzie mógł mieć lepsze zarobki po prostu, bo wiadomo, no kto nie ma Candy Blossoma, w ogrodzie, no to musi go wymieniać, albo po prostu posługiwać się takimi owocami jak Sugar Apple, czy Ember Lily, czy właśnie tutaj takimi, no, które są po prostu w sklepie teraz i no to troszeczkę jest słabe, że ludzie już nie mogą zdobyć najlepszej rośliny. To jest jakby naprawdę słabe, że jakby Candy Blossom był dostępny w Grow a Garden wtedy, kiedy nie był aż tak popularny i naprawdę mało ludzi grało. Jeżeli chodzi o tą perspektywę, to tak, to jest trochę słabe, ponieważ dosłownie nie da się zdobyć najlepszej rośliny w grze. Nie da się. Nie da się i po prostu ludzie nie mogą zarabiać tyle kasy, co ludzie, co mają Candy Blossoma. Fajnie, że dodadzą nową, lepszą roślinę od Candy Blossoma już dosłownie w ten update za kilka dni, który będzie w sobotę, czyli w sumie no za 5 dni chyba, powiedzmy tak, dokładnie za 5 dni, albo za tydzień jeszcze w następny update. Jeżeli chcesz kupić najlepsze pety w Grow a Garden lub inne itemy do Robloxa, to idealnie się składa, bo na stronie Bloxboom z kodem Engie macie 10% zniżki na zakupy. Zobaczcie, wybrałem sobie takie pety i wpisuję kod Engie i dostaję naprawdę fajną zniżkę i można zaoszczędzić. Po zapłaceniu wszystkie zamówienia są dostarczane w mniej niż 4 minuty, podajecie swój nick z Robloxa i dołączacie do bota i zawsze macie gwarancję dostania przedmiotu albo zwrotu pieniędzy. I teraz tak, no moim zdaniem dalej to jest bez sensu, że jakby najlepszą roślinę w grze nie da się zdobyć, totalnie, jakby powinna chociaż być taka opcja, że da się ją zdobyć, ale bardzo, bardzo, bardzo ciężko, co nie? I to by nawet zmotywowało ludzi, żeby po prostu dalej grali cały czas w grę i po prostu farmili, grindowali, żeby zdobyć najlepszą roślinę w grze, dzięki czemu dadzą im to fun, wiadomo, a nie tak, że po prostu tej rośliny totalnie się nie da zdobyć. Tego Candy Blossoma totalnie się nie da zdobyć, jedynie za pomocą komend admina lub deweloperów, no ale nikt wam tak po prostu nie da Candy Blossom Seeda, oni tak tego nie rozdawają, jedynie youtuberom na odcinki, więc to jest bez sensu, co nie? Jakby to jest moim zdaniem bez sensu, że totalnie się nie da zdobyć najlepszej rośliny w grze, jakby nie ma totalnie możliwości i moim zdaniem to będzie bardzo duży plus, że będzie można zdobyć nową, lepszą roślinę w Grow a Garden od Candy Blossoma i jakby uważam, że dalej się będzie dało tradować w tradingu Candy Blossoma, ponieważ weźmy sobie na przykład na Pet Simulatora, co nie? Tam są pety, których się czasami już nie da zdobyć, jakby tytaników, huge petów, których już się po prostu nie da zdobyć, bo po prostu już jajka nie da się kupić. No i jakby dalej się da tradować te pety i to by było bez sensu, gdyby został wprowadzony trading, co zostanie wprowadzone, trading zostanie wprowadzony, wam to dzisiaj potwierdziłem też, że Jendel to potwierdził, trading zostanie wprowadzony i to by było bez sensu, gdyby nie dało się tradować Candy Blossoma, jakby, że nie można tradować Candy Blossoma. To jest bez sensu, to jest totalnie bez sensu, to jest głupie, widzowie. Powinno tak być, więc moim zdaniem jak będzie trading, to będzie się dało nawet tradować Candy Blossoma, ale po prostu dodatek jest taki, że po prostu będzie nowa, lepsza roślina w nowym update'cie od Candy Blossoma. To będzie naprawdę spoko, bo to będzie totalnie nowa, lepsza roślina i każdy się będzie cieszył. Także teraz wchodzimy na moje konto, gdzie jest Candy Blossom i dosłownie tej rośliny się nie będzie dało kupić, no to już o tym wiecie, ale tak widzowie, Jendel jeszcze mówił, że po prostu będzie ta nowa, lepsza roślina, bo po prostu ludzie chcą, dokładnie, ludzie chcą nową, lepszą roślinę i po prostu to się pojawi. Ogólnie tutaj będę nagrywał odcinek mocny, ale to Nieważne, jeszcze wam nie będę mówił. No jakby pojawi się po prostu lepsza nowa roślina od Candy Blossoma i napiszcie w komentarzach, co wy o tym sądzicie, czy to jest według was na plus, czy na minus, czy się cieszycie, czy nie. Moim zdaniem, czy po prostu Candy Blossom powinien być dalej Candy Blossomem? Tak, Candy Blossom powinien być dalej swoim Candy Blossomem, sobą powinien być i dalej powinien być OP. Candy Blossom dalej powinien być OP, ale tak, szczerze wydaje mi się, że powinna być roślina do zdobycia, która będzie chociaż lekko lepsza od Candy Blossoma lub na takim samym poziomie jak Candy Blossom, żebyśmy mogli my ludzie w końcu coś zdobyć, ale nie może być to w taki sposób, że wszyscy, cała gra zdobędzie nową, najlepszą roślinę, bo ta gra się zepsuje, dosłownie, totalnie ta gra się zepsuje, ekonomia tej gry upadnie, więc mam nadzieję, że Jendel nie zrobi to jakoś głupio. Jendel jest w miarę mądry i naprawdę potrafi robić zbalansowane właśnie rzeczy. Właśnie chodzi o to, żeby to było zbalansowane, tak, tutaj chodzi o, wiecie, o taką równowagę, żeby to było zbalansowane, żeby dosłownie nie wszyscy mogli to zdobyć, tylko żeby, no nie wiem, to było albo chociaż za robuxy do zdobycia, albo chociaż, nie wiem, widzowie, bardzo trudno do zdobycia, bardzo rzadkie, żeby to było, ale żeby było do zdobycia, ale bardzo rzadkie. I wtedy ludziom będzie się dalej chciało grać w tą grę i to będzie naprawdę spoko. I ogólnie ludzie zaczęli już robić koncepty na nowego, lepszego Candy Blossoma. Zobaczcie, tutaj jest właśnie taka roślina, chyba jak ona się nazywa, Nightshade Tree. Zobaczcie, w taki sposób się ona prezentuje. Nie wiem, czy ona jest taka ładna, szczerze, nie wiem, wygląda dosyć dziwnie, ale właśnie jest taki koncept, cost 90K minimum, nighttime, daytime, 30K minimum, czyli to by mógł być właśnie taki drugi Candy Blossom nowy. No ale właśnie, widzowie, co jeszcze wam chciałem pokazać, bo jakby prehistoric pomysł na update już był dawno pomysłem. Zobaczcie, tutaj ludzi dużo pisało o tym prehistoriku i właśnie to się finalnie po prostu pojawi w Grow a Garden. Właśnie tutaj Jendel właśnie przed wstawieniem tego TikToka napisał: I am reading suggestions right now for the next update, so please post some ideas, więc jakby już są pomysły na update, jakby no już wiecie, myśli o nowym update'cie kolejnym Jendel, więc całkiem spoko, że dostaniemy po prostu nową, masywną roślinę, która pewnie będzie bardzo popularna, mam nadzieję. Jeszcze ta osoba wygrywa Red Foxa z poprzedniego odcinka. Jeśli chcecie wygrać kolejnego Red Foxa na tym odcinku, to napiszcie waszą opinię na temat tego, że będzie nowy Candy Blossom i swój nick z Robloxa. No i ja spadam, no i elo.